A few years after high school,
Kilka lat po liceum.
I don't know if life was exactly what I wished,
Nie wiem, czy takiego chciałam życia.
but somehow, for the first time,
Ale mimo to, po raz pierwszy zaczynałam mieć wiarę.
I was beginning to have faith.
Cześć, Rue.
Hello, Rue. You owe me money.
Wisisz mi kasę.
You know, I'm of the belief that certain people are cursed.
Wierzę, że niektórzy są przeklęci. Pracuję cały dzień, a moja narzeczona rozkracza się w internecie.
I was just making contact.
Tylko tworzę treści.
I don't pretend to know why, but there's gotta be something wrong with them.
Nie wiem dlaczego, ale coś jest z nimi nie tak.
Are you seeing anyone?
Spotykasz się z kimś?
No.
Nie.
You hear about Jules?
Słyszałaś o Jules?
It's not that weird. Every girl I meet is a sugar baby.
Każda laska tutaj to utrzymanka.
Yeah, but you don't do it.
Ale nie ty.
No, I'm not a fucking hooker.
Ja się nie puszczam.
Wherever these unlucky folk go, it's a cascade of trouble.
Dokądkolwiek pójdą, wylewa potok nieszczęść.
You walk up into my house, dance with my girls,
Wchodzisz do mojego domu, tańczysz z moimi dziewczynami
and you don't even introduce yourself.
i nawet się nie przedstawisz. Dawaj.
It's a new chapter, all right?
To nowy rozdział.
You gotta have faith.
Musisz mieć wiarę.
Your girl, I take her.
Ta twoja Rue, wezmę ją.
Rue belongs to us.
Jest nasza. Bo gdy zawierasz pakt z diabłem,
The problem is, if you make a deal with the devil, there's no turning back.
nie ma odwrotu.
Tell me something.
Powiedz mi coś.
You believe in God?
Wierzysz w Boga?
Yeah?
Tak.
Let's see if he believes in you.
Sprawdźmy, czy On wierzy w ciebie.